W ciągu następnych lat Centrum Łodzi odmieni się dzięki unijnym środkom na rewitalizację. Odnowa Śródmieścia to nie tylko remonty kamienic i ulic. To również kompleksowe działania społeczne, dzięki którym będzie można wspierać mieszkańców w lokalnej aktywności i w wychodzeniu z problemów.
Na początku przyszłego roku będziemy ogłaszali przetargi na dokumentacje techniczne związane z remontami kompleksowymi kamienic, które znajdują się na terenie poszczególnych projektów, również przebudowy ulic, chodników, mała architektura, zieleń miejska. Społeczna strona rewitalizacji, czyli ten aspekt związany właśnie z rozwojem społecznym, z rozwojem przedsiębiorczości. Obecnie tworzymy ramy poszczególnych programów, będziemy bazowali na tych już sprawdzonych, lokale dla kreatywnych, lokale dla młodych. To są programy, które pilotażowo już realizowaliśmy, wiemy, że one przynoszą właściwy skutek. Będziemy chcieli je rozwijać, modyfikować, rozszerzać na inne grupy, więc wydaje się, że to też będą ciekawe instrumenty, które będą pozwalały przede wszystkim zamieszkać w centrum.
Rewitalizacja to również miejsca pracy. Dzięki tak zwanym klauzulom społecznym w zamówieniach publicznych bezrobotni łodzianie dostaną szansę na zatrudnienie. Powstanie baza kompetencji, która trafi do firm budowlanych remontujących drogi i kamienice.
Będziemy wspierać tych mikroprzedsiębiorców, którzy chcieliby swoje firmy ulokować właśnie w centrum miasta. Często są to pierwsze biznesy, więc również takie programy obecnie przygotowujemy, żeby tą działalność wspierać i, i rozwijać.
Przedsiębiorcy będą mogli uczestniczyć w konkursach celowych na różne rodzaje działalności. Wszystko po to, aby w odmienionym centrum można było wygodnie mieszkać, pracować i spędzać wolny czas.
Te fundusze unijne, na które, które teraz czekamy, które wstępnie mamy już zabukowane, no one są niezbędne do tego, żeby ten proces mógł przyspieszyć i, i to uderzenie, żeby było naprawdę silne i ten efekt odnowy był odczuwalny dla, dla wszystkich łodzian.